Witam Państwa serdecznie. To jest odmiana Twist. Bardzo wczesna, bardzo ładna, smaczna, błyszcząca. Odmiana, która na tej plantacji zaczęła dojrzewanie w tym roku 1 czerwca razem z odmianą Rumba. Plantacja nie była przyspieszana, przykrywana była włókniną tylko w momencie, kiedy były przymrozki, a więc było to wyłącznie działanie zabezpieczające przed przymrozkami, nie przyspieszające owocowania. Od 1 czerwca cały czas trwają zbiory. Myślimy, że jeszcze będą pewnie ze dwa zbiory. Zobaczmy, ile tego w tej chwili jest, jaka jest wydajność. Temat wydajności. Dziś jest 19 czerwca. Bardzo proszę. Od 1 czerwca zbieramy. Popatrzcie Państwo, ile tych truskawek jest. Przejdziemy w rządek obok. Truskawka za truskawką, łubianka za łubianką. Bardzo szerokie zagony. Pozwolono na rozrośnięcie się rzędów. To mi się bardzo nie podoba. No i niestety z tego wynikają pewne komplikacje. Ochrona po pierwsze jest tutaj bardzo trudna. Dobrze, że jest opryskiwacz z nadmuchem, z ramieniem powietrza. Nawadnianie. Tu jest położona tylko jedna taśma. W takim szerokim zagonie powinny być przynajmniej dwie taśmy położone. Stąd też, ponieważ tu jest jedna taśma, dwa razy w tygodniu jeszcze deszczownia od góry była puszczana w tym okresie posuchy, po to, żeby w miarę równomiernie nawodnić rośliny.